Right now. I can explain everything, but you gotta trust me, okay? Listen, you're in terrible, terrible danger.
Dobrze, ostatni raz. Przejdźmy tędy. Dlaczego te małe cusie jęczą?
I'll leave this who's left. Our crew is chasing us. Our dead crew is chasing us. It's just me and Ellie right now. We're not gonna make it.
No! Get up, Caleb. It's just a few more meters.
I hear them coming. Don't kill us both, Ellie. Just run. I'll save you. Just go.
No, Caleb! Caleb!
This is Caleb from Shift 1. We lost.
Game over, hehe. Idziemy, zawsze można wczytać zapis. Pokaż dupę. Ja wiem, że ty tam jeszcze jesteś. Hehe. Frajer. O nie, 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 nie. O nie, nie. O no, no. Wszystko mam, wszystko mam. Jeszcze jeden dodatkowy nabój. Przejdźmy się. Zamiana. Słyszałem kurczaczka. Przestań się wygłupiać. No. Ale go posprzątałem. Idziemy.
No słyszę cię, stary. To może jest bączek, to już może nie jest struś. Pędzi wiatr. Coś słyszałem. Coś bardzo niepokojącego i to względnie nade mną. A miało być tak pięknie, stary. No struśki słyszę. Daj łapę. Dobrze, mam zapasowy dodatkowy strzał, hehe. O tym mówię. Dobrze. Czy nie chce ktoś jeszcze zostać nabity? W buteleczce? Tutaj ktoś był. Możliwe, że go rozwaliłem kokonem. No świetnie. Już ci lepiej? Mam nadzieję. Zdecydowanie ci lepiej, kolego. Winda. Wchodzimy do środka. Tu jesteś. Już myślałem, że mi znikli. Dobrze, czekam, aż coś zaraz będzie przede mną, tak twarzą w twarz, a ja to wystrzelę jak debil. Nie, nie, to nie. No cześć. Nie spodziewałem się ciebie, przyznaję. Lepiej się upewnić, jak to mówią.
Tutaj ammo bardzo dużo. Teraz zdobywamy pieniążki. O, widzę, że ammo to mi tak starczyło na styk. Po jednym magazynku. Raczej więcej potrzebować nie będę. Jeżeli chodzi o moje zapasy. O uszczuplanie ich. Nie lubię tego robić. To jest takie... O, halo. Nie, nie. Dobrze.
Ellie, there's a giant tentacle blocking the transport door. It's wrapped around a big tank.
A big tank. Nitrogen trichloride. Those explode if they overheat.
Perfect.
Dobra. No, jestem gotowy powiedzieć, że nie mogę tędy przejść. Coś musiałem zjebać. A, po prostu jedna butelka nie wystarczy. No dajcie spokój. No.
That worked.
Hehe.
We're moving again. We'll wait for you up ahead.
No teraz może.
All right, I see you. I'll meet you there.
Oj, mi to wygląda na walkę z bossem.
Okay, Ellie, get ready. One more.
What?
No, no hej.
Are you crazy? That one in the middle.
Co u ciebie?
If you set that off, it will incinerate everything in here.
Yes, it will. Tell Strauss to hold on. Here we go.
Masz jeszcze coś ciekawego do zrobienia. Chyba nie.
Look out! There's more coming from holes in the walls!
Spokojnie. Halo. O, już lepiej. Czy możesz więcej... Dobra, oj. Wolniej, stary. Dobrze, to postrzelam ci w korpus, o właśnie. Lepiej już zmarnować te ilość amunicji, strzelając mu w cokolwiek, niż spudłując na bok. Ja trzeba przyznać, że drgawki chłopy mają.
This whole place is gonna blow! Get up here fast! Isaac!
Dobrze, nie zależy mi na tobie. Ja już uciekam spokojnie. Nie, nie to chciałem zrobić. O, winda. Cześć, stary. Miło było. O, jeszcze rzeczy, jak miło z twojej strony. To co, uciekamy, Izak? No dobra. Już jestem.
I can't make it go any faster!
Co nie możesz? Mam pogrzebać w silniku? Się okaże, że kłamiesz. To się zdenerwuję. Kto wie, może nawet wrócisz na pole bawełny.
In another situation, I might admire your persistence, Mr. Clark. But this is bigger than you and bigger than the lives of everyone on this station.
Sir, final preparations for evac are wrapping up.
Looks like it ends here. At this point, it's all just dead weight.
Isaac, what did he mean? What did he mean when he said dead weight?
Czy wyglądam, jakbym wiedział?
He's using the solar beam. We gotta stop the transport now.
A, to już wiemy, skąd protosi mają tę technologię w StarCrafcie.
He's cut the station in half. There's no track to get across on.
Back us up. Back us up to the station.
What? Why?
Just do it, Ellie, hurry. The Ishimura. If the gravity tethers are still functional, I can...
You can snag GovSec and drag it back?
Chcesz powiedzieć, że to jest, że Ishimura jest
Isaac, this is ridiculous.
If I can line the tracks up just for a few seconds, you should be able to get the transport across.
zadokowana obok?
Stay ready! And take care of Stross.
Isaac, no! This is a really bad idea.
Stick around.
O, tak.
I'm full of bad ideas.
No okej. Dobra, Izak, wiesz, że pójdę za tobą wszędzie. Głównie nie mam wyboru, kamera zawsze jest na twoich plecach. Tym bardziej, że tam do środka szczególnie nie chcę wchodzić. To nie jest dobre miejsce. Ishimura nigdy nie była miejscem do przyjacielskich rozmów. Powiedzmy, że pracownicy, a raczej to, co z nich zostało, średnio będą chcieli cię poklepać po plecach i powspominać stare czasy, stary. To nie jest tak łatwo, to tak nie idzie. U, ale jak ładnie tutaj. Inaczej zapamiętałem to miejsce. Było mniej mopów i mniej... Tak, dużo mniej. Ale to właściwie tłumaczy... O, rozdział 10 już. Bardzo ładnie. O, to są akurat doki, to doki kojarzę.
Ellie, I'm in. There should still be a computer in In the flight lounge. I can check the ship's status from there.
Are you okay? You sound a little nervous.
Last time I was here, things didn't go so well. Look, I'll contact you soon.
O, widzicie? Izak w tym momencie mógłby pół godziny mówić, co się stało na tym statku, ale tego nie robi. A dlaczego? Bo ostatnie, co Eli chce wiedzieć, to to, co leży na sercu Izakowi w tym momencie. Dlaczego reszta tego nie może zrozumieć? Dlaczego Eli nie może tego zrozumieć? On przeszedł przez jakieś naprawdę poważne gówno. On nie stracił paru przyjaciół. On w tym momencie traci samego siebie. Ale czy komuś o tym mówi? Nie. Ten, kto musi o tym wiedzieć, wie o tym. Nawet nie trzeba mu o tym wspominać. Och, wspomnień czar. Ile mnie tu nie było. 3 lata ponoć. No nie wiem. Dla mnie to minęło jak jeden miesiąc. Czas szybko leci. Dobrze. Trzeba w tamtę stronę iść. Okej. To coś o papierze toaletowym postanowiłem od razu wyłączyć. <gasps> Kibelek. Klasycznie. Jak miło. Nie słyszałem, że nie wchodzi się do publicznych toalet ze względu na gazy, ale wyobrażałem to sobie troszeczkę inaczej. O audiolog w tym wypadku.
Go on. This is Hendrik. You really don't hear anything when you're cleaning these bathrooms? Every shift, I swear, I hear something in the walls, like a scratching noise. When I stop moving, it stops. When I move again, it waits a bit, then comes back. Today, it followed me around right under my feet like it was stalking me. I can't take this, man. The ship is cursed. It is a bad, bad omen that it's here. I'm putting in for a transfer.
Zły znak.
You should too.
Tylko polskie tłumaczenie. Ale tylko tutaj takie rzeczy. Śmieszne. O, nasz ulubiony panel, to od niego się wszystko zaczęło. To dokładnie w tym miejscu, przez to okienko.
Damn it. That's what I thought.
What?
The gravity centrifuge is under repair. I'm gonna have to go down to engineering. This should be interesting.
O nie!
Is it safe?
Wirówka grawitacyjna.
I don't know how it could be. I'll let you know.
W naprawie. Chwila, czy ja dobrze zrozumiałem? Czy Izak myśli, żeby odlecieć stąd tym statkiem? To brzmi ambitnie.
Ja nie wiem. Koleżanka mogłaby powiedzieć to, co chce powiedzieć wprost. Na przykład: chcę cię zabić. Chcę cię skrzywdzić. Nie, ona musi to zrobić w jakiś pokrętny sposób. Ona to będzie mówić: spójrz na to miejsce. To miejsce, w którym walczyłeś o życie. I twoi przyjaciele ginęli i zdradzali cię. Czujesz, że w tym miejscu jest coś złego, co? Źle się tu czujesz. Nie, przychodzę tutaj powspominać stare, dobre czasy. No co ty, głosie w mojej głowie? To jest tak pięknie. Jeszcze to. I jeszcze jeden punkcik bodajże. Tak. Ale ten jeden sobie zostawimy oczywiście. Standardowo. Zdobędziemy jeszcze jedno ogniwo i będziemy się cieszyć pełną bronią. A teraz, z tego co pamiętam, będę miał bardzo ciekawy specjalny atak, a raczej atak alternatywny. Ponieważ to teraz nie będzie prąd, to teraz będzie eksplozja. Ale będzie to lądowało pod moimi nogami. O, jak ja to czuję. Tędyk. Dobrze. No, myślałem, że to będzie czymś jakiś. Już wiem, dlaczego nie podoba mi się to miejsce. Latające słoiki. Tutaj gdzieś powinna być kratka zniszczona. Czy coś. To to miejsce. Okej. Not even a problem, mate. Dobra, to jest ten. Tam też była kolejka. Chwila. Uuu.